No właśnie, tylko właśnie kuzyn Seven Daysa mi wbił i nie mogę teraz sobie zagrać.
A, masz bana teraz.
No.
A co się stało, że masz bana teraz na 7 dni?
No, szkoda właśnie.
A, no nie, no szkoda, szkoda, ale co się stało? Że z meczu wyszedłeś, czy miałeś jakieś lagi, czy coś?
No, jakieś duże lagi miał i wyszedł przez przypadek.
A, to twój kolega ci tak zrobił.
Tak.
O kurczę, to już chyba nie jest twoim kolegą, co?
<laughs> No już nie.
No, nie, bardzo dobrze, to... Nie, bo to trzeba mieć pewne priorytety, nie? Jak kolega ci bana zakłada, to nie, to w ogóle nie ma co się kolegować. A przeprosił chociaż?
No, dokładnie. No, przeprosił tam, ale...
Nie, ale to już za późno było. <laughs> No nie, to już.
No, za późno.
No właśnie. A jaką rangę masz, powiedz jeszcze?
Global. Znaczy się Gold 1.
A, <laughs> no tak, przejęzyczenie tam. Global, znaczy nie, Gold 1. <laughs> Spoko, rozumiem.
Tak, chciałbym Globala.
Nie no, to wiesz, znaczy to po tygodniu ci zejdzie banik i wiesz, i będziesz mógł <laughs> cisnąć ostro.
No, trzeba cisnąć i wbijać rangę, nie?
No jasne. Chłopak, jaką masz rangę? Globala. Znaczy Golda 1. <laughs> To było dobre. Słuchałeś Skabi rozmowy? No, bo właśnie, bo wylosowałem twój numer spośród 10 tysięcy innych, także dzwonię właśnie do ciebie.
No. Jak super!
<laughs> No. Powiedz, co tam u ciebie słychać, powiedz, dobrego.
LOL!
No właśnie, a powiedz, może masz jakieś pytania na przykład, wiesz, bo to niepowtarzalna okazja, w końcu z mną pogadać.
Nie, raczej nie.
Nie, raczej nic <laughs> cię nie interesuje tutaj z mojej działalności.
No, raczej nie.
Spoko. Oglądałeś specjal na milion wczoraj?
Oglądałem.
Jak ci się podobał?
No, nawet fajny był.
No to dobrze. A nie bałeś się?
Słucham?
Nie bałeś się?
No, troszeczkę.
No, ja też się trochę bałem, nie? Jak dzika spotkałem, to faktycznie było się czego bać.
Mhm. Tak.
No dobra, słuchaj, to w takim razie ja lecę. Także dzięki serdeczne za rozmowę.
No.
Miło było z tobą pogadać.
Ale będę się chwalił kolegom.
No stary, no teraz to wiesz, masz w ogóle czym się chwalić, no. Tym bardziej, że wszystko, wiesz, jest na streamie.
Pewnie mi nie uwierzą.
No to stary, zobacz, jak powiedzą ci, że niemożliwe, to odpalasz Twitcha, pokazujesz im wideo, bo to jest w ogóle sam początek streama, stary. 15 minuta tego streama dzisiejszego, pokażesz im, że gadałem z Wojtkiem i będą wtedy musieli uwierzyć, nie?
Super.
Możesz się z nimi nawet założyć, możesz do nich podejść na przykład i powiedzieć, słuchajcie, załóżmy się, że gadałem wczoraj z Izakiem.
Mhm, no.
To oni powiedzą, nie, no niemożliwe, to jak faktycznie gadałeś, to damy ci skina. Ty powiesz, dobra. I wtedy im pokażesz nagranie i będziesz miał skina, stary. I patrz, jak ich porobiłeś, nie?
No.
No, także masz plan na jutrzejszy dzień idealny po prostu. No. To żeśmy sobie pogadali.
Do Zdzisława.
Do Zdzisława.
No.
Ale wysłałeś SMS, żeby ze mną porozmawiać i wiesz, kim jestem.
Ta.
A, no to całe szczęście, bo już się bałem. Okej, a powiedz, ile masz lat jeszcze? Tak z ciekawości zapytam.
30.
O rany. I oglądasz w sensie mecze Counter-Strike'a, które komentuję?
Ta.
Kurczę, to jest bardzo miło. Ale na pewno chciałeś ze mną porozmawiać, bo się martwię, że tutaj w ogóle, że jakaś pomyłka czy coś.
Nie, to nie pomyłka.
To całe szczęście. Nie, bo u mnie wszystko w porządku.
Co u ciebie?
W ogóle wiesz, wszystko jest, jeżeli nie wiem, czy ci przeszkadza, ale jesteśmy na streamie w sumie, więc możesz pozdrowić widzów przy okazji.
A pozdrawiam całą rodzinę i w ogóle.
Aha, no to nie, to super. Nie, bo powiem ci, że masz dużo młodszy głos niż 30 lat, też jestem w szoku.
No, bo miałem jakieś problemy genetyczne, wiesz?
Tak? Aha.
No.
Ty kurczę, ale wszystko w porządku generalnie, w sensie nic tam się nie dzieje złego.
Tak, wszystko w porządku.
A, no to dobrze. A w Countera też grasz?
Nie, nie gram. Ale syn gra.
A, syn gra. Ale to mi idzie powolutku.
No, trzeba zacząć.
No, nie wiem, czy wiesz, zacząłem już rok temu, także wiesz, bicepsy rosną, ale to jeszcze nie to samo. Twój numer został wybrany do specjalnej rozmowy z Izakiem. Jeżeli akceptujesz tę rozmowę, wciśnij 1. Halo, halo, cześć, tu Izak.
No cześć.
Cześć, słuchaj, bo właśnie twój numer został wylosowany, także możemy sobie spokojnie pogadać.
O kurde, no właśnie twojego live'a oglądam, nie?
A no widzisz, to super. To super, że się udało. No widzisz, to nie, to bardzo mi miło, że też siedzisz i oglądasz. To od razu możesz kogoś pozdrowić.
Nie no, pozdrawiam całego live'a i no wszystkich, nie?
Super, a powiedz, jak masz na imię, ile masz lat jeszcze? Oglądałeś film o dziku? Specjal na milion?
Tak.
Jak ci podobał?
Nie no, no fajnie.
No to spoko.
Super.
Nie bałeś się? No to jest, wiesz, taki horror właściwie.
Nie, ja tam skąd.
Nie, no już tam dorosły chłop jesteś, to faktycznie. To nie ma co się bać takich strasznych historii. To Paulinka też jest ze mną, Paulinka też ciebie pozdrawia przy okazji.
Pozdrawiam.
Bo wiesz, że to jest Paulinka, nie? Bo to nie każdy wie, kto to jest Paulinka. Ale ty wiesz, nie? Wiesz co, bo nie wiem, coś przerwało, jakieś szumy słyszę, nie wiem, czy jeszcze jesteś na linii, czy nie jesteś, ale jesteś.
No jestem, coś tam przerywa właśnie, nie?
A, no właśnie, właśnie, wiesz co, bo pytałem, czy, bo Paulinka ciebie pozdrawia i pytałem, czy wiesz, kto to jest Paulinka, bo nie każdy wie.
Aha, no dziękuję.
Ale wiesz, kto to jest Paulinka?
Tak, wiem, no.
O, to całe szczęście.
Spokojnie.
Już się bałem, już się bałem.
Nie no, mówię, no oglądam twoje live, więc to wiem sporo.
No to nie, to oczywiście tam Paulinka się wtrynia, nie wiem, parcie na szkło straszne.
Fajnie, miło.
Także udało się przeprowadzić wesołą akcję. <laughs> Skawi, nie kuj mnie. Nie kuj mnie.
Słucham, bo mnie głośno.
No właśnie głośno u ciebie, że tam samolotami latasz, czy co?
Wiesz co, ja mieszkam niedaleko torów i mi tutaj pociąg jedzie obecnie.
A, jest to jakiś długi pociąg pewnie.
No, trochę.
A lubisz pociągi?
Nie, Pyczek nie za bardzo, bo nie dają spać.
A lubisz jeździć pociągiem?
Też nie.
Kurczę.
O, dobra, przyjechał.
O, to super. To powiedz, jaka średnia w szkole?
Powiem ci, taka nie za dobra i nie za zła. Taka w miarę.
Czyli 3,75.
No, trochę mniejsza, ale no.
A powiedz, a częściej oglądasz mnie na YouTubie czy na streamie?
Nie, nie.
Nigdzie?
Mm.
A, <laughs> to kogo oglądasz w takim razie?
I samo wszystkich youtuberów.
A, <laughs> ale mnie nie.
No, też oglądam.
A, też, to już się bałem, słuchaj, naprawdę. To było całkiem smutne, wiesz, ja do ciebie dzwonię, a ty mówisz mi, że mnie nie oglądasz.
Nie, bo na początku, no, oglądałem Akademię Taktyczną Izaka.
Aha, no to chociaż tyle. Czekaj, bo jeszcze jest Piotroes, to znowu przybijemy piąteczkę, okej? Jesteś gotowy?
No.
Trzy, cztery. Nieźle. Chociaż tam ta pierwsza była taka mocniejsza. No nieźle. Ale może masz zawodnika ulubionego na przykład Counter-Strike'a.
Lewandowski.
A, a, z piłki nożnej.
Ja mam z piłki nożnej, bo bardzo lubię.
Spoko. Nie, ja też Lewandowskiego lubię bardzo.
Teraz dużo gram.
Tak, grasz w piłę? Ale trenujesz coś, czy coś, czy to tak hobbystycznie na podwórku? A na jakiej pozycji grasz w ogóle? No, jesteś napastnikiem, czy raczej bramkarzem?
Nie, bramkarzem.
O, no proszę. I rzucasz się?
No.
O kurczę, to już jest wyższy poziom, nie? Też jak byłem taki młody, to się rzucałem wtedy, tam się stało czasami na brameczce. Chociaż ja to wolałem strzelać bramki niż bronić.